Dzień dobry, witam na kanale KrólKartonu, w którym rozpoczynamy nową serię odnośnie opakowań kartonowych, odnośnie rozpoczęcia swojej działalności produkującej opakowania kartonowe. Tutaj tak na luźno poruszymy temat tego, jak w ogóle rozpocząć swoją przygodę z opakowaniami kartonowymi, opakowaniami tekturowymi. No i w tym właśnie odcinku opowiem o jakichś podstawach, co należy wiedzieć odnośnie samej tektury, zamawiania tej tektury, trochę o maszynach i o cenach może też tektur, jeżeli zdążymy. Oczywiście to jest pierwszy odcinek takiej serii, będą też kolejne odcinki, do których również zapraszam w przyszłości. Żeby nie ominął Was żaden inny odcinek, zapraszam oczywiście do subskrybowania z dzwoneczkiem, wtedy dostaniecie powiadomienia o kolejnym odcinku. I również zapraszam do pisania różnych pytań do mnie, jeżeli chcecie, jeżeli jesteście ciekawi i macie jakieś pytania odnośnie opakowań kartonowych, odnośnie produkcji tych opakowań kartonowych, jak najbardziej odpowiem w kolejnych odcinkach, więc możecie pisać na dole w sekcji komentarzy. Więc zaczynamy dzisiejszy odcinek, a więc na temat tektury, samej tej tektury. Jeżeli chcemy zacząć produkcję tych opakowań kartonowych, no to tutaj musimy wiedzieć, jakie chcemy zacząć opakowania produkować. Tutaj takie dwa najpopularniejsze rodzaje to są opakowania fasonowe i opakowania klapowe. Klapowe, czyli takie dla kurierów, do wysyłki pocztowej, wysyłki paczkomatowej, a jeżeli chodzi o te drugie, czyli o fasonowe, to są takie opakowania, które mają tam jakieś zaokrąglenia, jakieś tam uszy do wkładania w jakieś tam przerwy w opakowaniach, w jakieś tam sloty i tak dalej, i tak dalej. To są takie opakowania, na których potrzebujemy wykrojnik do ich produkcji. Inaczej nie wyprodukujemy tych opakowań bez takiego wykrojnika. Tak jak wspominałem o maszynach, to również powiemy, ale to chyba tak dogłębniej powiemy w przyszłych odcinkach o tych maszynach powiemy. Na razie się skupiamy właśnie na samych tych opakowaniach. Tych wykrojników mamy różne rodzaje, ale to też opowiem w przyszłych odcinkach. Ale musimy o tym wiedzieć, że jeżeli chcemy zmienić wymiar tych opakowań fasonowych, choćby o milimetr chcemy zwiększyć wymiar czy zmniejszyć wymiar, no to musimy niestety mieć nowy wykrojnik, no albo przerobić wykrojnik, co też nie za bardzo polecam. Da się przerobić jak najbardziej wykrojnik, ale nie za bardzo polecam, bo to jest za dużo takiej tak zwanej zabawy z takim wykrojnikiem. Drugim rodzajem to są opakowania klapowe. Tutaj również można produkować takie klapowe z wykrojnika, ale tego raczej się nie robi. Tu mamy innego rodzaju maszyny do produkcji takiej, czyli takie, które nie wymagają narzędzia, czyli nie wymagają wykrojnika. Tutaj jest tylko proste przestawienie maszyny wchodzi w grę, przestawiamy maszynę i uzyskujemy inny wymiar tego opakowania. No i teraz musimy się zdecydować, które chcemy produkować. Czy chcemy produkować fasonowe, czy chcemy produkować klapowe. No oczywiście możemy produkować obydwa rodzaje jak najbardziej, jeżeli mamy na budżet taki, na rozpoczęcie takiej działalności, że takie i takie, to jak najbardziej możemy produkować obydwa, ale przeważnie ludzie, którzy zaczynają produkcję tych opakowań, no mają budżet na jedną maszynę. Powiedzmy, że już wybraliśmy sobie tą Te opakowania, jakie chcemy produkować, to teraz musimy wiedzieć, z jakiej tektury chcemy to produkować. No, tektura tekturze nie jest równa, choćby ze względu na twardość tej tektury, na kolor tej tektury. Jeżeli chodzi o twardość, powiedzmy, twardość, tak w cudzysłowie mówię twardość, tak zwana gramatura tej tektury, im niższa ta gramatura, to po prostu słabsze to opakowanie jest, im wyższa, no to jest wyższe. Jeżeli powiedzmy ustaliliśmy sobie tą gramaturę tej tektury, jakąś taką powiedzmy taką nie najniższą, jakąś nie najwyższą, jakąś tam w takim przedziale średnim, czyli powiedzmy 400 gramatura, 400 gram, 400 GSM, tutaj w zależności od producenta, jak tam oznacza, to tak można sobie nazywać, ale powiedzmy ja będę mówił tutaj na potrzeb tego podcastu, tego filmu, że to jest 400 gram. Wybraliśmy 400 gram, teraz musimy określić, jaką chcemy mieć falę. Fala to jest, jak zobaczymy sobie przekrój takiego arkusza tektury, przekrój w sensie, no, postawimy go na stole i zobaczymy tak z boku to opakowanie, to tak widać, że w środku ma taką falę, prawda? I ileś warstw. Dolna warstwa, górna warstwa i ta w środku ta fala to też jest warstwa. Są trzywarstwowe, są pięciowarstwowe, są siedmiowarstwowe, są dwuwarstwowe tektury między innymi. Najprawdopodobniej, jeżeli zaczynacie swoją przygodę z opakowaniami, to będziecie produkować z trzywarstwowej lub pięciowarstwowej. Z dwóch raczej się warstw nie produkuje, bo tutaj nie ma tej sztywności, w sensie, jeżeli byśmy wykonali jakieś opakowanie, to nie ma jak, żeby, no, nie ma tej sztywności po prostu to opakowanie dwuwarstwowe. Więc na początku będziemy produkować z trzywarstwowej lub z pięciowarstwowej to opakowanie. Nazwy tutaj, tak jak mówię, trzywarstwowe i pięciowarstwowe to są nazwy dla Polski. Niemcy na przykład, czy tam Stany tak samo na naszą trzywarstwową tekturę mówią dwuwarstwową, oni nie zliczają tej warstwy środkowej i mówią to inaczej, ale my skupiamy się tutaj na Polsce, to jest trzywarstwowa tektura. I wybraliśmy sobie tą trzywarstwową tekturę i teraz musimy wybrać rodzaj tej fali, czyli tego, co mamy w środku. Tu mamy taki, fala może być wysoka, może być niska, fala B, fala C, jeżeli chodzi o, czy fala E, jeżeli chodzi o trzywarstwowe, jeżeli mamy pięciowarstwowe, no to wiadomo, wtedy mamy dwie te fale, czyli mamy pięć warstw tej tektury. Możemy mieć BC, czyli jedna warstwa B, druga warstwa C, możemy mieć EB, czyli jedna warstwa ta E i druga warstwa B. To jeżeli chodzi o te nazewnictwa, fala E, fala B i tak dalej, to tutaj wszystko chodzi o wysokość tej fali. Jak i w milimetrach to jest podawane, jak wysoka jest fala, czyli jak wysokie mamy to Od czubka do czubka, <laughs> można tak powiedzieć, tą falę. Przeważnie, tym bardziej dla początkujących osób, które na początku będą zamawiać tekturę, to jest fala B. Raczej się korzysta, jeżeli chodzi o trzywarstwową tekturę. Jeżeli chodzi o pięciowarstwową, no to też zależy. No to raczej BC. BC to dla pięciowarstwowej to jest taka bardziej napompowana tektura, a EB to tak estetycznie, moim zdaniem oczywiście estetycznie wygląda potem pudełko złożone. Ale skupmy się na razie na tych podstawach, czyli wybraliśmy tekturę trzywarstwową, fala B. I teraz należy określić, jaki kolor ma być tej tektury. No, kolor w sensie, jak zobaczymy sobie tekturę, taką najzwyklejszą, jaką gdzieś znajdziemy pod ręką, to zazwyczaj jest to kolor brązowy tej tektury. Z jednej strony i z drugiej strony mamy brązowy kolor. Potocznie nazywa się to szara tektura, nazywałem to szarą tekturą, ale to każdy wie, że to jest brązowa tektura. Na potrzeb tego właśnie filmu będę mówił, że to jest szara tektura, więc pamiętajcie, że to jest tak naprawdę brązowa tektura. Więc możemy sobie zamówić szarą tekturę, gdzie otrzymamy z dwóch stron ten kolor brązowy. Jedna warstwa na dole i druga warstwa na górze będzie brązowa. Fala zawsze jest brązowa fala i to taka, może być brązowa taka jak te zewnętrzne warstwy, ale może być taka brązowa też taka no, różniąca się od tego, ale tutaj to nie ma żadnego znaczenia. Możemy zamówić sobie również jednostronnie białą tekturę, czyli z jednej strony będziemy mieć tą brązową, czy tą szarą, a z drugiej strony będziemy mieć białą albo podwójnie białą, czyli z dwóch stron będzie biała tektura. Będzie biały papier po prostu na tej tekturze. Kolor wpływa na cenę tektury, jak również fala wpływa na cenę tektury, no i warstwy oczywiście też wpływają na cenę tektury. Teraz w sumie, jeżeli mówimy o cenie, to możemy przejść do ceny tektur. Każdy dostaje tak jakby swój własny cennik. Cennik zależy od tego, ile tektury się zamawia tam miesięcznie, jednorazowo, w zależności od dostawcy. Ceny zawsze są podawane w metrach kwadratowych, czyli metr kwadratowy tektury kosztuje ileś tam danego rodzaju. Tutaj, jeżeli chodzi o przeliczanie metrów kwadratowych na arkusze i tak dalej, to omówimy w przyszłych odcinkach. Tutaj też nie martwić się, że nie wiecie, jak przeliczać. Jak najbardziej będziemy to w przyszłych odcinkach omawiać. I cena tektury nie ma tak naprawdę znaczenia, czy mieszkacie blisko danego producenta tektury, czy daleko. Tutaj tak jest wszystko wliczone w transport i ten transport tyle samo będzie was kosztował, czy mieszkacie 50 km od fabryki, produkującej tekturę, czy mieszkacie 600 km od fabryki produkującej tekturę. Także tutaj wiele osób właśnie, z którym mam kontakt, właśnie się mnie pyta, jak to jest, gdzie szukać najbliższej jakiś producenta tektury i tak dalej. Tutaj naprawdę nie ma znaczenia. Jeżeli mieszkacie w Gdańsku, możecie mieć nawet tańszą cenę tektury z transportem do Was z Rzeszowa, powiedzmy, niż tam gdzieś na miejscu. Także tutaj nie warto też patrzeć. Wiele osób również błędnie interpretuje to, że trzeba kupować jakieś handlowe formaty, potem to ciąć na mniejsze kawałki i tak dalej, i tak dalej. Tutaj nie ma tego sensu i też nie ma potrzeby takiej. Takiej formy, jakiej potrzebujecie, jak najbardziej możecie sobie zamówić. Tam są, wiadomo, jakieś ograniczenia minimalne, czyli jakieś tam powiedzmy 300 na 300 w milimetrach można sobie zamówić, w zależności od producenta. No i maksymalne jakieś tam 5-metrowe arkusze można zamówić. Ale tak to możecie sobie jakikolwiek chcecie arkusz zamówić, nie trzeba jakichś tam handlowych. Moim zdaniem to wyszło z tego, że dużo osób zamawia przez hurtownię. Hurtownie zazwyczaj mają takie jakieś handlowe, jakieś tam arkusze pod siebie kupione. Też odradzam w sumie kupowania z hurtowni arkuszy tektury, bo tutaj drożej wam tak czy tak wyjdzie niż u producenta. Chyba że po prostu musicie jakieś małe ilości kupić, to tak, jak najbardziej, bo też należy pamiętać, kupując tekturę u producenta, jest też minimum, jakie trzeba kupić tej tektury, danego formatu. Niektórzy mają 300 metrów kwadratowych, niektórzy mają 500, a niektórzy mają 1000. Także tutaj trzeba też na to zwrócić uwagę. I płatności, jeżeli chodzi o producentów tektury, początkowo na pewno będziecie mieć takie coś, że trzeba będzie zrobić przedpłatę. Przedpłatę pierwszej faktury, czy tam pierwszych dwóch faktur, w zależności też od producenta tej tektury. No a później dopiero możecie się starać o jakieś tam terminy 14 dni czy 30 dni. No i później, jeżeli już w końcu wiemy, jaką tekturę zamówić, wiemy jaka fala, wiemy jaka gramatura, wiemy jaki kolor, wiemy od którego producenta, to producenci właśnie zazwyczaj mają te tektury, czyli te właśnie fale, żeby nie trzeba było za każdym razem mówić, jaka to jest fala, jaki to jest kolor, jaki to jest gramatura, to mają pod jakimiś tam symbolami. To każdy dostaje, tak jak mówiłem, cennik, w którym są wszystkie te wypisane symbolami i potem łatwo można po prostu symbolem zamówić, czyli podajemy jakiś tam format, powiedzmy 1000 na 1000 w milimetrach i ten symbol i zamawiamy sobie ilość, ile potrzebujemy. Możemy tutaj w tym momencie pisać albo sztuki, albo na metry kwadratowe. Jeżeli sztuki, no to oczywiście sobie trzeba przeliczyć, czy ta ilość sztuk tego danego formatu osiąga ten minimum metrów kwadratowych, jakie tam producent ma, ale powiedzmy, że osiągnęło nam te nasze arkusze ten minimum, wpisujemy, to potrzebujemy 1000 sztuk, to 1000 sztuk na pewno osiągnęło tego formatu naszego. No i teraz tylko czekamy na nasz format, aż przyjdzie. Niektórzy producenci mają terminy na przykład do 7 dni, niektórzy do 14 dni, no a niektórzy trzeba czekać dłużej. I jakość tych tektur producentów, o których również porozmawiamy w przyszłych odcinkach, jest różna, naprawdę jest różna w zależności od producenta, ta jakość może się różnić. I to nie tylko jeżeli chodzi o jakieś tam wytrzymałościowe parametry, już nie mówiąc o jakichś tam parametrach ECT, o których jeszcze nie mówiliśmy dzisiaj, porozmawiamy w przyszłych odcinkach, ale na przykład o jakość tego koloru, o samą, jak to nazwać, samą prostość tego formatu, w sensie, żeby ten format nie był wygięty. Jeżeli jest wygięty format, no to się już gorzej produkuje te opakowania na maszynach. Właściwie to jest tyle, jeżeli chodzi o taki wstęp taki do tego, do produkcji opakowań kartonowych. Tak jak wspominałem na początku, jeżeli macie jakieś pytania do mnie odnośnie produkcji, jak najbardziej piszcie pod spodem. Ja w kolejnych odcinkach będę starał się gdzieś tam odpowiadać na te pytania i zapraszam Was na kolejne odcinki tej serii. Myślę, że tutaj wiele, wiele się wyjaśni, bo wiele osób właśnie mnie pyta, jak zacząć tą produkcję opakowań, bo nie ukrywając, nie owijając w bawełnę, rynek opakowań kartonowych jest, powiedzmy, na razie taki hermetyczny, tak nikt za bardzo nie chce nic mówić o tym, i tak dalej, i tak dalej. No pasowałoby to trochę zmienić. Zapraszam do subskrybowania kanału i łapkę w górę, jeżeli Wam ten odcinek przyniósł jakąś tam wiedzę. I do następnego razu.